Za trzydzieści minut muszę wyjść, muszę się spakować na wyjazd, bo jestem tam za długo na tym squashu. W ogóle nie po drodze mi ten squash dzisiaj, ale muszę iść, bo jak odwołam, to będzie słabo. I jeszcze <laughs> przesyłam filmy. Karolina ma lekcję hiszpańskiego. Więc sami przyznacie, że ogromny jakiś chaos. Chaos totalny. Nie wiem, co po prostu ubrać. Wezmę jakieś sweterki, nie wiem, świąteczny. Na szczęście Karolina była tak kochana, że wybrała mi strój na Halloween. Wrzuciła go wcześniej, żebym miał ogarnięte.
Pojechałam dzisiaj do Pepco i kupiłam sobie taki super e, pluszowy szlafrok. Jest tak ciepły, Darek sobie kupił czarny. Ostatnio właśnie jak byliśmy gdzieś, wracając właśnie z, z Ogrodzieńca. Także głowa umyta, od razu czuję się lepiej. Umyłam też twarz, zaraz będę nakładała sobie krem. Wyszło mi parę niedoskonałości, o widzicie? Jakieś niedoskonałości po tym laserze. Ja myślę, i to w ogóle jest wysuszone, więc ja myślę, że to są rzeczy, które miałam pod skórą i po prostu to będzie mi wysychać. Widzicie zaczerwienienia na szyi. Szyi bardzo spuchłam. Powieki również są spuchnięte. Ja dzisiaj kilku osobom mówiłam, że jestem po laserze, to mówią, nie, co ty gadasz, nic nie widać. I można by powiedzieć, na pierwszy rzut oka nie widać, ale ja widzę. Szczególnie rano właśnie miałam bardzo opuchnięte oczy. Tutaj ta strona, na której śpię, czyli lewa. I tutaj, wiecie, ja miałam laser też tutaj wokół oka, więc widzicie, widzicie jak tutaj to wygląda. Także wszystko jest jeszcze opuchnięte, buzia też. No i mówię, i te niedoskonałości, trochę mnie to martwi, ale z drugiej strony no muszę poczekać, aż się zagoję i skóra mi się złuści. Um, tak trochę mi się wywiórkuje i to potrwa właśnie kilka dni. Byłam w Lidlu, po wizycie u Pauliny byłam w Lidlu i w Pepco. I właśnie w Pepco kupiłam sobie ten szlafrok. W Lidlu co kupiłam? To słuchajcie, są teraz zabawki dla zwierząt z serii Nerf, a jak macie dzieci, to wiecie, czym są nerfy. To są te strzelające, takie, takie pistolety na takie... Boże, no nie wiem, nie mam na to słowa. Nerfy po prostu. Chyba każdy młody człowiek <laughs> przez to teraz przechodzi. U nas nie ma fazy jeszcze na nerfy, ale za to, chyba że u chłopców w grupie, ale za to właśnie wiemy, co to jest. No i właśnie są te, te zabawki dla psów, one są świetnie wykonane, bardzo grube, bardzo gruba guma i one mają w środku ledy, jak widzicie. Kupiłam Fluffy piłkę z tego i to kosztuje około trzydzieści czterdzieści złotych za zabawkę, więc sporo, ale no jest to bardzo atrakcyjne. Świecą się światełka, więc widać to w nocy, jest odgłos. O, idzie zainteresowana. Co jeszcze kupiłam w Lidlu? Kupiłam sobie skarpetki o takie, zestaw i akurat były dwa rozmiary, czyli te mniejszy do trzydziestu ośmiu i większy do czterdziestu dwóch i to jest w ogóle dziecięce. Niby dziecięce to jest napisane, do czterdziestu dwóch, trzydzieści dziewięć, czterdzieści dwa, Kids Socks i tutaj mamy sześćdziesiąt jeden cotton, mamy polamid, elastan i coś tam, więc one są tak, nie są w, w pełni bawełniane, ale za to, o, no Jezu, myślałam, że są bez tego, bez rysunków, a pod spodem pod, y, <laughs> Pod tą banderolą miały rysunki. O M G. Tego się nie spodziewałam. No ale będą to już takie właśnie moje bardziej na zimę. Wiesz, o Jezu, słodkie są strasznie te rysunki, ale chciałam gładkie, kurde. To zakup dopiero ostatnio, słuchajcie, nie mam szczęścia do skarpetek. Kto widział, e, jak kupowałam córce w Smyku, na szczęście udało mi się wymienić, ale hitowe są tam te pieskowe. Także mamy truskawki, palmy bardzo ładne. Teraz modne są te wysokie skarpety. Grzyby. Mm, mamy tutaj awokado. Nie no, słodkie. Chmury są piękne i takie w ogóle w moim kolorze. Em, tutaj są butterflies, motyle i wiśnie. No, także skarpety. Tylko ile one kosztowały, to ja zaraz sprawdzę. Nie wiem, gdzie mam tu rachunek. Kupiłam te gofry, czasami lubię je sobie wrzucić po prostu na suchej patelni i podsmażam. Ser, banany. A, to mydło mi polecałyście, że pod, w, pod denkiem, że podobno właśnie jest fajna edycja specjalna świąteczna, więc kupiłam i powącham tutaj przy Was. Mmm, cynamonowe, super. Wiecie, do uzupełniania. Więc złapałam, już było y, pojedynczo zapakowane. Topiki, tylko to chyba było jeszcze w Pepco kupione, już nie pamiętam. Bułki ziemniaczane, moje ulubione, droższe, ale nie wysychają tak szybko. Jogurty i e, ślimaki. Czy ja nie mogę znaleźć rachunku? Czekajcie, ile te skarpety kosztowały? No nie, nie mam rachunku pod ręką. Gdzieś mi, gdzieś mi się zgubił. Bardzo miałam fajny poranek. Powiem Wam, że mimo że się z Pauliną tak często nie widzimy, mamy fajną taką relację, że um, mamy podobne poglądy. O tak. Jesteśmy w podobnym wieku i się świetnie rozumiemy. I wiem, że nie, mówiłam Wam już na live, nie chcę roztrząsać tutaj relacji na, e, na YouTubie, bo relacje są trudne. Z jednymi się zadajesz, z drugimi nie i czasem to jest kwestia, wiecie, z dnia na dzień nam się kontakt z kimś urywa. I tutaj w tym YouTube'owym świecie często się tak zdarzało, e, ale ja najczęściej widzę, że mi się kontakt urywa z kimś, z kimś nie zgadzam się poglądami, stylem życia, po prostu wiecie, jest zupełnie ode mnie, ma inne podejście do wszystkiego. Ja nie mówię o poglądach politycznych, wiecie co, tak w ogóle o, ma inną moralność, no nie wiem, ma inne priorytety i nie jesteśmy jakby w tym samym miejscu w życiu. Nie, nie jest tak, że się nienawidzimy, czy na amen się po prostu przestajemy odzywać, ale po prostu przestaje coś grać między nami, po prostu przestajemy mieć tą chemię i chyba tak jest w relacjach. Ja zauważyłam, że często w moich relacjach, które mi się gdzieś tam rozpadają, po latach rozchodzą, to właśnie tak jest. Więc są osoby, do, z którymi, wiecie, zawsze jest ta relacja dobra, po wielu latach i, i, i taka czysta, a czasami po prostu coś, coś nie pyknie, coś nas wkurzy i, i stwierdzamy, że ta osoba, nie wiem, do nas nie pasuje w danym momencie, ale uważam, że każdy, no nie mówiąc tak wie, wieko, wiecie, wielko, wielkosłownie, ale każdy, każda nasza relacja jest po coś, uczymy się z każdej relacji, za każdą relację jestem wdzięczna, za tą, która się kończy, wiecie, naturalnie, czasami się tą relację zrywa świadomie. Bywa z tym różnie, dlatego często tej relacji Wam nie pokazujemy na Instagramie czy na YouTubie, bo później te relacje nasze są roztrząsane przez... i też często dosyć takie bolesne, bo Mm, bo relacje są ogólnie <laughs> trudne, relacje międzyludzkie są trudne. Wiecie, podtrzymanie przyjaźni wymaga poświęceń i wymaga chęci z dwóch stron. I, no i czasem to jest trudne, czasami się nie dogadujemy w jakichś kwestiach z drugim człowiekiem, co wiecie, z partnerem, a co dopiero na przykład z, z przyjacielem. Także tylko tyle wam chciałam powiedzieć, takie przemyślenia moje dzisiaj. Mam taki melancholijny nastrój za oknem, wiecie, spadają liście i jest ciemno strasznie, chciałam nagrywać i po prostu, nie wiem, ta pogoda, ta, ta ciemność mnie przeraża, bo będę musiała zacząć nagrywać przy lampach.
Jakieś buty, klapki spakowałem, jedne ładniejsze. Tutaj mam ten strój, co miałem ostatnio u Justyny. Torba, jeszcze jakieś kosmetyki. Coś na basen. Kurczę, no tak na szybko się pakować to jest zawsze źle, bo zawsze czegoś zapomnę. Więc muszę to jeszcze przemyśleć, ale nie będę miał już czasu na to, żeby przemyśleć, więc jednak na szybko. Jeszcze <laughs> nagrywam to w ogóle, co jest szaleństwo. I zdążyłem, słuchajcie. Cztery minuty przed czasem, więc nie spóźniony. Trener już czeka. A przeciwnik, przeciwnik spóźniony dzisiaj. Ale mam ważną sprawę z samochodem, więc nie mógł być na czas. Ale ja zdążyłem. I na czas, na czas. Dosłownie na czas. Idealnie. Czekam na moich tutaj przeciwników. Później szybko się ogarniam, jestem tutaj dzisiaj dwie godziny i lecę do Karo. A jeszcze mam plan, żeby kupić piękne kwiatki, bo przecież dzisiaj mamy rocznicę, więc muszę dostać kwiatki od męża. Ona nie przepada za różami, więc nie będzie to tysiąc róż, tak jak myślę. No i mam bukiecik, moi drodzy, taki piękny wyszedł. Na pewno Karolina się ucieszy. Jest kilka róż, wiem, że ona za różami nie przepada, ale uzupełnia tak ten bukiecik trochę.
Muszę wam przyznać, że nie nagraliśmy reakcji na żywo, bo akurat byłam po prysznicu, jak Darek tu przyszedł. Także piękne kwiaty. Na dziewiątą rocznicę, nie wiem, która to jest dziewiąta rocznica. Jakaś tam skórzana czy inna, nie wiem. Nie znam tych nazw, nie znam się na tych zwyczajach. Jakie to ma znaczenie? Za, za rok będziemy mieć dziesiątą rocznicę. Dostaliśmy przepiękne życzenia od babci mojej. Ona to takie potrafi rzeczy napisać, że słuchajcie, no nikt nie pisze tak pięknie. Także my te kwiaty zabieramy ze sobą. Tak, jedziemy z bukietem na wakacje. Na rocznicę, no, na, na rocznicę. Już się przebrałam, wykąpałam.
Hello! Jak ci się podoba? Nie zdążyłem ci nagrać reakcji.
No powiedziałam właśnie, że byłam po prysznicu, więc się nie dało. Bardzo ładnie pachną, także zabieramy ze sobą cały ten bukiet. Jak zawsze my z bambetlami, z bambetlami, ale my z bambetlami jedziemy, po prostu zapakowani, jakbyśmy byli na tydzień, a my jedziemy naprawdę na trzy dni.
Ja lubię tak, jak jest bukiet w hotelu. Bo my jedziemy... My robimy tam sobie mały dom.
Naprawdę, co roku.
Ale powiem ci, że my tam zabieramy tak mało rzeczy, jak my pięć lat temu zabieraliśmy mnóstwo rzeczy.
Nie wiem. E, ruszamy, ruszamy, słuchajcie.
My robimy...
Ruszamy. Tutaj domem się będzie i pieskiem ktoś opiekował. Piesek jest u mamy.
Ktoś przyjedzie do nas, także to już za chwilę. No i co? I jeszcze nie zdążyłam wypić dzisiaj kawy, ale bo moje mleko się skwasiło, ale to już po drodze sobie kupię ulubionym, w ulubionym maku.
Za piątaka, bo promocja.
Bo promocja za szóstaka czy piątaka, już nie pamiętam.
No i słuchajcie, zabieramy kwiaty oczywiście ze sobą. Mają tu swoje miejsce, jadą z nami. Jesteśmy już w drodze do hotelu. Spakowani po squashu, Karolina nagrywała filmy. Tutaj córa już odebrana ze szkoły, ja edytuję vlogi. Edytuję vloga, bo dwa razy powtórzyłem tą samą sekwencję, więc musiałem ją wyciąć. Dwa razy powtórzyłem tą samą, to samo zdanie, więc musiałem je wyciąć. Mamy taką piękną pogodę.
A droga, słuchajcie, na Modlin troszeczkę się lepiej jedzie, nie wiem. Już nie ma tych korków, takich dużych jak były. Coś tutaj otworzyli, coś tu poszerzyli. Zauważyłeś, że lepiej się jedzie? Nie wiem jak, właśnie mniej aut, nie wiem czy to przez porę, że wcześniej wjechaliśmy.
Fajnie, mniej aut w ogóle. Baliśmy się, że wszyscy będą wyjeżdżali na Halloween i na Wszystkich Świętych.
No, ale naprawdę pokazało nam tędy i pokazało nam drogę przez Płońsk, wiecie, przez Łomianki, przez Płońsk. E, I będziemy właśnie tędy jechać na Olsztyn, bo nasz hotel jest za Olsztynem właśnie.
Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca. Ale ładny. Po drodze wpadliśmy do Sinsaya i nie uwierzycie, co znalazłem. Już świąteczne sweterki. I nie ukrywam, że chcę to kupić. Nie potrzebuję tego, ale chcę to kupić. I te... No, świr, świr. Ale przyjechałem tu po dres. <laughs> Nie po... Nie po świąteczne sweterki, tylko po dres. Szaleństwo świąteczne w Pepco już. Karo, niesamowite jeszcze. Dopiero jutro jest pierwszego listopada.
Zrobiliśmy, zrobiliśmy przerwę i tutaj po prostu co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? Ja tu widzę tylko święta. Moi drodzy, dotarliśmy. Jesteśmy już w naszym małym apartamencie. Tutaj córa ma taki fajne drzewo. To jest drzewo i tam jest dziupla. Za Stitchusia. Jak to otworzyć? Czy tata da radę? Czy tata podoła temu zadaniu? O, to się chyba wysuwa. Jakoś zaraz to ogarniemy. Co tam masz za cukierki?
Patrzę właśnie, co tu jest. Czy są jakieś z gumą balonową, czy są takie same bez niczego? Chciałam z gumą balonową.
Wpadliśmy na późną kolację. I co ja tutaj robię? Tościki. Mamy napoje. Mnóstwo sałatek fajnych. Tu szarpane mięsko na bułę. Dla dzieciaków makarony z sosem. I sałateczki.
Ja jestem, słuchajcie, w pokoju. Sama, cisza, spokój. Może sobie uchylę trochę okno. Wiecie co? Darek został z córą na sali kinowej. W ogóle strasznie się tutaj tak dookoła idzie w tym hotelu. On jest taki, ma taki Na podstawie takiego kwadratu się idzie tak dookoła, więc trzeba było obejść wszystko, żeby dojść do naszego pokoju. Takie dziewczynki mnie spotkały i mówią, ale jest pani śliczna, jaka pani jest piękna. Za co jest pani przebrana? I takie oglądały tą moją opaskę. Mówię, zobaczcie sobie dziewczyny, one tam dotykają, a co to jest? A jak to jest zrobione? A jest pani wróżką? Ja mówię, tak, tak. I taka gadka była, takie maluchy, wiecie. Także wzięłam sobie coś do picia, przyszłam do pokoju, żeby posiedzieć w ciszy, szczerze mówiąc. E, odpalę sobie kompa, może sobie włączę jakiś film, muszę sobie poplanować jakieś tam moje rzeczy. Także korzystam z tego, że jestem chwilę sama. Zostawiłam sobie książkę Melki Kowal w samochodzie, więc wezmę ją jutro. Jutro będę mogła ją sobie poczytać, bo dzisiaj nie ma opcji.
Zobaczcie, tu znaleźliśmy, jaka sala zabaw się buduje. Przed chwilą byliśmy na filmie. A tutaj takie fajne dekoracje są porobione. To ładnie wygląda. No, słuchajcie, tu jest jeszcze druga część restauracji. Tu robią szyb, wszystko na żywo, czyli na przykład naleśniki. Tam widzę piec do pizzy jest. Dzisiaj były hot dogi. Wieczorem, bo my późno przyjechaliśmy. Kotek. A tam są króliki, zobacz.
Można głaskać je?
No chyba można, ale żeby nas nie ugryzły. Słodziakowe, nie?